Rozmawia, kurwa. No właśnie, wyjazd, kurwa, zapierdalamy se.
Klasycznie jeździ. Gdzie tam być?
Kurwa, y, kościelny.
O, tu ja.
Impreza, kurwa! Ta też coś pierdoli do siebie, kurwa.
One to wszystkie do siebie, kurwa.
O kurwa! Tomek, o czym ty myślisz?
Kurwa.
No właśnie, zapierdalamy se póki.
Kurwa. Ale to była dobra ta suka, kurwa, tak śpiewała, że ja pier...
Cio, ona zaraz może jechać, kurwa. Ona jest za tym trakiem, kurwa. Zwolnij, zwolnij.
O, tu...
O!
Biała, kurwa, dwóch murzynów?
Podjedź, podjedź, kurwa.
Kurwa, mówi baty. O, tu jak pójdzie na dwa baty, na pewno w dwie dziury ją ładują. Mogę się zobaczyć.
Murzyny, kurwa, w, Murzyny w Detroit, kurwa, ją walą pewnie tam na cztery baty, kurwa.
No i tak powiem.
Bo pak się odwróciła. Mm.
Mmm, daję, ale...
To jakiś stowarzyszenie, kurwa, czekoladek.
Czekoladek.
No właśnie, panowie.
I co tu jeszcze powiem? Jest zajebiście. Kurwa, ile tych mu...
Stary dziad za kierownicą, kurwa. Tu jest Tomesz, Tomeczek nasz kochany, kurwa.
Jak tu Luskance pojedziemy, to możemy.
Tak.
Ja tam za bardzo nie będę sadził, bo nie mam roweru.
Tu jest nasz, da, nasz Damianek.
A i no i...
Damianek, popatrz się. Tak.
Nie tak blisko, kolego.
Przepraszam. <laughs> Nie mam prawa autorskiego, kurwa. To jest Kuba.
I co tu jeszcze powiem?
No. I, i ja oczywiście.
Ale
Dobra. To spierdalać, kurwa, jedziemy zalać pałę! Nara!